Naczelnik pierwszego Wydziału Śledczego, prokurator Robert Gabryszak, przeprowadził czynności z udziałem pana Łukasza M., któremu ogłoszono 11 zarzutów w sprawie dotyczącej składania fałszywych oświadczeń majątkowych. Zarzucane czyny obejmują podanie nieprawdy lub zatajenie prawdy w 7 złożonych oświadczeniach majątkowych w latach 2021-2024. Dotyczą to tego czyny w związku z ustawą o wykonywaniu mandatu posła i senatora. Czyny te zostały zakwalifikowane z artykułu 233 paragraf 6 Kodeksu Karnego w związku z artykułem 233 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Kolejnymi czynami są czyny obejmujące podanie nieprawdy w roku 2021 w trzech oświadczeniach majątkowych złożonych w związku z wykonywaniem urzędu w ministerstwie. Jeżeli chodzi o ostatni zarzut, dotyczy on niedopełnienia obowiązków przez funkcjonariusza publicznego, posła na Sejm RP, polegającego na niezłożeniu informacji do rejestru korzyści, który prowadzi marszałek Sejmu RP, i czyn ten zakwalifikowano z artykułu 231 paragraf 1 Kodeksu Karnego. Podejrzany nie przyznał się do zarzucanych mu czynów, złożył obszerne wyjaśnienia, w których wskazał okoliczności dotyczące złożonych oświadczeń majątkowych. Natomiast z uwagi na dobro postępowania przygotowawczego okoliczności, które zostały ujawnione w toku przesłuchania, nie mogą być ujawnione na chwilę obecną. Natomiast mogę wskazać, że wszystkie okoliczności podniesione przez podejrzanego będą wnikliwie, zgodnie z procedurą karną, zbadane. Treść tych oświadczeń częściowo była zbieżna z oświadczeniami złożonymi podczas komisji sejmowej. Panu posłowi można było ogłosić zarzuty w związku z uchyleniem negatywnej przesłanki procesowej. Po wystąpieniu z wnioskiem o pociągnięcie posła do odpowiedzialności karnej, poseł zrzekł się immunitetu, który go chronił, i wyraził zgodę na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej. W związku z tym możliwe było przeprowadzenie czynności z jego udziałem. Jeżeli chodzi o dalsze czynności, które są planowane w sprawie, to przede wszystkim weryfikacja obranej linii obrony przez podejrzanego, w szczególności przeprowadzenie czynności, które podejrzany ma prawo złożyć w postaci wniosków dowodowych, a także zweryfikowanie tych oświadczeń, które złożył podczas przesłuchania.
Czy mają Państwo pytania?
Czy wyjaśnienia posła Mejzy przekonały pana prokuratora w jakimś stopniu?
Na chwilę obecną takich okoliczności oczywiście nie możemy ujawniać. Jeżeli chodzi o treść złożonych wyjaśnień, to ona oczywiście będzie podlegała weryfikacji, tak jak powiedziałam. Każdy podejrzany ma prawo do złożenia wyjaśnień, do udzielenia odpowiedzi na poszczególne pytanie, a także do odmowy składania wyjaśnień. Podejrzany skorzystał z prawa do złożenia takich wyjaśnień. Z informacji przekazanych przez pana prokuratora prowadzącego wiem, że pan poseł będzie chciał również złożyć kolejne wyjaśnienia, więc wszystkie okoliczności, które zostaną przez niego podniesione, będą w toku postępowania przeprowadzonego przez prokuraturę wyjaśnione.
A czy w trakcie składania tych wyjaśnień był taki moment, w którym poseł odmówił odpowiedzi na zadane przez pana prokuratora pytanie?
Z informacji przekazanych mi wiem, że pan poseł nie udzielał odpowiedzi na pytania zadane przez prokuratora. Oświadczył, że pozostałe wyjaśnienia złoży w późniejszym czasie, natomiast takie jest uprawnienie podejrzanego. Może od momentu uzyskania statusu podejrzanego ma prawo do chociażby zapoznania się z materiałem dowodowym. Jest w takim razie to uzasadnione pod kątem takim, że być może chce najpierw zapoznać się z materiałem dowodowym.
Czyli mamy to rozumieć tak, że poseł Mejza, poseł Łukasz M. Wygłosił monolog, a potem nie odpowiadał na pytania.
Zgodnie z obowiązującą procedurą podejrzany w pierwszej kolejności składa swobodne wyjaśnienia na temat zarzucanych mu czynów, a następnie odpowiada na poszczególne pytania. Pytań ze strony obrońcy nie było, więc nie udzielił takich odpowiedzi. Natomiast jeżeli chodzi o pytania ze strony prokuratora, wskazał, że odpowiedzi tych udzieli w późniejszym czasie. Więc można zakładać, że najprawdopodobniej będzie kolejne przesłuchanie podejrzanego.
Termin jest wyznaczony?
Jeżeli chodzi o terminy wyznaczonych czynności procesowych, takich informacji nie udzielamy z uwagi na dobro postępowania przygotowawczego, a także tajemnicę postępowania przygotowawczego.
Pani prokurator, czy pani może przypomnieć, w jakiej sprawie jest to te zarzuty dotyczące zatajenia prawdy lub powiedzenia nieprawdy? Jakieś przykłady?
Jeżeli chodzi o treść zarzutów, to tak jak wcześniej w komunikatach prokuratury wskazywaliśmy, dotyczą one składanych oświadczeń majątkowych, zarówno oświadczeń majątkowych w ramach prowadzonej działalności poselskiej, jak i w ramach prowadzonej działalności w ministerstwie.
Dotyczą one przede wszystkim zatajania prawdy bądź podawania nieprawdy w zakresie stanu majątkowego w postaci nieruchomości, w postaci środków pieniężnych. Te wszystkie okoliczności, na które się prokuratura powoływała, są szczegółowo również wskazane we wniosku, który skierowaliśmy do marszałka Sejmu o uchylenie immunitetu panu posłowi.
Czy jesteśmy w stanie powiedzieć, jak długo będzie trwało badanie tej sprawy? Mniej więcej.
Na chwilę obecną takich informacji niestety nie mogę udzielić. Przede wszystkim konieczne jest przeprowadzenie czynności zgodnie z obowiązującą procedurą. Do takich czynności należy m.in. weryfikacja linii obrony podejrzanego. Tak jak powiedziałam, podejrzany ma prawo do składania wniosków dowodowych. One również podlegają ocenie. To nie znaczy absolutnie tego, że pan podejrzany teraz będzie składał nieustannie wnioski dowodowe, które będą tamować tok postępowania. Natomiast one muszą być rozpoznane, te, które będą zasadne, te, które będą zmierzały do wyjaśnienia wszystkich okoliczności sprawy, oczywiście zostaną uwzględnione i przeprowadzone. Natomiast ja chciałabym zaznaczyć, że postępowanie trwa rok, więc oczywiście my nie czekaliśmy do momentu uchylenia negatywnej przesłanki procesowej. Czynności dowodowe uprawdopodobniające popełnienie przestępstwa zostały przeprowadzone już na wcześniejszym etapie, więc ten materiał dowodowy jest bogaty. Teraz należy ocenić wnioski dowodowe podejrzanego, jego obrońcy, pod kątem tego, czy materiał dowodowy należy uzupełnić, czy należy zweryfikować jeszcze pewne okoliczności, bądź te czynności już być może zostały już przeprowadzone, chociażby w postaci dokumentów.
A możemy przypomnieć, co grozi za te wszystkie zarzuty?
Za najsurowszy z tych czynów zarzucanych podejrzanemu grozi kara od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności.
Pani prokurator, jesienią senator Tyszkiewicz złożył kolejne zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa przez Łukasza M. Dotyczące finansowania kampanii i ta sprawa zbiega się jakby też z Państwa zarzutami dotyczącego tego śledztwa. Chodzi o te pożyczki pana posła. Czy w jakiś sposób te sprawy będziecie łączyć, czy takiej możliwości nie ma, czy one się jakoś ze sobą zazębiają?
Jeżeli chodzi o zawiadomienie, które wpłynęło od pana senatora, to w ocenie prokuratora nie zachodzi łączność przedmiotowa między tymi postępowaniami. Taka sprawa jest prowadzona również w prokuraturze okręgowej w Zielonej Górze w pierwszym wydziale śledczym.
Są tam przeprowadzane czynności, natomiast na chwilę obecną nie ma takich przesłanek, które wskazywałyby, aby te postępowanie należało połączyć z toczącym się tym postępowaniem, na temat którego teraz mówimy. Tym bardziej, że postępowanie aktualne prowadzone przeciwko jest już na zaawansowanym etapie i ewentualnie te okoliczności, o których pani redaktor mówi, czyli kwestie dotyczące pożyczek, umów cywilnoprawnych, one również były analizowane w toku tego postępowania, natomiast istota zawiadomienia złożonego przez pana senatora dotyka trochę innych okoliczności i nie mają one związku z samym postępowaniem dotyczącym składania fałszywych oświadczeń majątkowych.